Witam, to jest moja mała instalacja fotowoltaiczna. Jest zasilana dwoma panelami fotowoltaicznymi Longi 400 W, także 800 W. To jest regulator napięcia, który reguluje prąd. Jest to regulator bardzo dobrej jakości firmy Victron. Polecam. Można połączyć się z Bluetooth i wszystko podglądać, jaką moc daje, wszystko. Tu jest balancer baterii, też bardzo dobry jakości. No mniej jakości jest przetwornica, którą zamówiłem z AliExpressu, 24 V, ponieważ mam 4 akumulatory Volta podpięte szeregowo i równolegle. 100 Ah daje około 5 kW, ale nie można wszystko zużyć. Ja zjeżdżam tylko do 70-80% baterii. I jeszcze mam regulator napięcia, ponieważ było niskie napięcie, jak widać 205, 206, a podbija nam do 230. Także zasilam tym lodówkę, telewizor i światło w domu. Polecam. Za nieduży koszt można coś wspaniałego, no wspaniałego może nie, ale cieszy.